Bracie Lu, komu ostatecznie jesteś posłuszny? Bogu czy księżom?
Oczywiście, że Bogu.
O to właśnie chodzi.
Ale nasza rodzina wierzy w Pana od pokoleń. Czy przyjmując Boga Wszechmogącego, nie zdradzimy Pana Jezusa?
Właśnie.
Czy Bóg Wszechmogący i Pan Jezus to naprawdę jeden Bóg?
Dzieło, którego dokonał Jezus, reprezentowało imię Jezusa i wiek łaski. Natomiast dzieło dokonane przez Jahwe reprezentowało Jahwe i wiek prawa. Dzieło każdego z nich było dziełem jednego ducha w dwóch różnych wiekach. Nazywano ich dwoma różnymi imionami, lecz oba etapy dzieła wykonał ten sam duch, a dzieło to było ciągłe. Ponieważ imię było inne i treść dzieł była inna, także i wiek był inny. Kiedy przyszedł Jahwe, był to wiek Jahwe, a gdy przyszedł Jezus, był to wiek Jezusa. Z każdym przyjściem Bóg jest nazywany jednym imieniem, reprezentuje jeden wiek i otwiera nową ścieżkę, a na każdej z nich przyjmuje nowe imię. Pokazując, że Bóg jest zawsze nowy, nigdy stary i że Jego dzieło nie przestaje się rozwijać. Od dzieła Jahwe do dzieła Jezusa i od dzieła Jezusa do obecnego dzieła te trzy etapy obejmują cały zakres Bożego zarządzania. I są one dziełem jednego ducha. Od stworzenia świata Bóg zawsze zarządzał ludzkością. On jest początkiem i końcem. Jest On pierwszym i ostatnim. I jest tym, który rozpoczyna wiek i doprowadza go do końca. Trzy etapy dzieła w różnych wiekach i miejscach są niewątpliwie dziełem jednego ducha. Wszyscy ci, którzy rozdzielają te etapy, sprzeciwiają się Bogu. Teraz wypada, abyś zrozumiał, że całe dzieło od pierwszego etapu do dziś jest dziełem jednego Boga. Dziełem jednego ducha. Nie ma co do tego wątpliwości. Amen.
Amen. Bóg przyjmuje nowe imię i czyni nowe dzieło w każdym wieku. To wielka tajemnica.
Tak, to jest coś nowego.
O tak.
Teraz rozumiecie, że Bóg Wszechmogący i Pan Jezus to jeden Bóg. Obaj są duchem Boga obleczonym w ciało, by czynić dzieło. Duch Pana Jezusa to dzisiaj Bóg Wszechmogący. Ich ciała są różne, ale duch jest ten sam, są tym samym Bogiem.
Boże dzieło zbawienia ludzi ma trzy etapy. W wieku prawa Jahwe ustanowił prawo i przykazania, by prowadzić ludzi w życiu na ziemi. W wieku łaski Pan Jezus został ukrzyżowany, by odkupić grzechy ludzi. Duchem Pana Jezusa był Jahwe. Pan Jezus był Bogiem wcielonym, który przyszedł czynić dzieło. Czy Jahwe i Jezus nie są jednym Bogiem?
Tak.
Czy przyjmując Pana Jezusa ktoś zdradzał Jahwe?
Ależ nie.
Ależ nie.
Nie. Tak więc mamy pewność, że dzieło w wieku prawa i dzieło w wieku łaski czynił ten sam Bóg.
Tak.
Mhm.
Tak.
Pan Jezus zapowiedział, że wróci w dniach ostatecznych. To Bóg prawdy, który zjawia się i działa, by wieść nas do wszystkich prawd. Teraz przyszedł Bóg Wszechmogący. Wypowiada miliony słów prawdy i czyni dzieło sądu w dniach ostatecznych. Bóg Wszechmogący jest ukazaniem się Boga prawdy.
Amen.
Amen.
Czy Bóg Wszechmogący i Pan Jezus nie są jednym Bogiem?
Tak.
Tak.
Czy ten, kto wierzy w Boga Wszechmogącego, zdradza Pana Jezusa?
Nie, nie.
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 Od wieku prawa, przez wiek łaski, aż do wieku królestwa, dzieło czyni jeden Bóg. Jahwe, Jezus i Bóg Wszechmogący są jednym Bogiem. Zmienia się imię Boga, ale Jego duch pozostaje ten sam.
Mhm.
Wierząc w Boga Wszechmogącego, witamy Pana Jezusa. Nie przyjmując Boga Wszechmogącego, zdradzamy Pana Jezusa.
Mhm.
Rozumiem.
Tak.
Teraz już rozumiem. Jahwe wcielił się jako Pan Jezus. Teraz Pan Jezus powrócił i przyjął imię Bóg Wszechmogący. Ale jest to ciągle ten sam Bóg.
Tak, tak.
Tak.
A zatem Bóg Wszechmogący to naprawdę Pan Jezus, który powrócił.
Zgadza się.
Zgadza się.
Baliśmy się, że uwierzymy w fałsz. Co za głupota.
Tak. Gdybyśmy nie przyjęli Boga Wszechmogącego, tylko czekali w kościele katolickim, czytając Pismo, na koniec Pan by nas odrzucił.
Tak.
Tak.
Musimy przyjąć Boga Wszechmogącego.
Tak.
Tak, bez wątpienia.
Ja też go przyjmuję.
Ja też.